Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie nogi z kaczki metodą confit, czyli w oleju, w tłuszczu. Kiedyś tak ludzie konserwowali mięso, bo oczywiście nie mieli lodówki, tak jak my dzisiaj mamy. Był sezon na kaczki, zabijali kaczki i je specjalnie konserwowali. I pokażę Wam, jak to wygląda. To jest dobry, dobry przepis. Do dzisiaj się go stosuje, bo mięso z kaczki jest wtedy bardzo kruche, niesamowicie kruche. I na samym początku musimy sobie to zamarynować. Ja tutaj mam 3 ząbki czosnku. Wcieramy ten czosnek do naszej kaczki z każdej strony. O tak. I ponadto sól. Dość dużo soli. Wiadomo, sól pomoże nam wyciągnąć całą wodę, szczególnie ten tłuszcz ze skórki. O tak. I do tego cukier. Niedużo cukru, tak szczypta cukru. No i oczywiście tymianek. Tymianku tutaj dość dużo. I teraz musimy sobie to z każdej strony natrzeć. Najlepiej zostawić takie kaczki, nogi z kaczki w marynacie przez około 2 dni. No ale jeżeli wrzucimy je do lodówki na godzinę, jeżeli nie mamy czasu, to też będzie fajnie. Tak więc wrzucamy je do lodówki i czekamy. Po godzinie przyszedł czas, żeby te nogi włożyć do brytwanki. Ja wkładam je do takiej małej, bo chodzi o to, że one mają się w tym oleju tutaj nam upiec. Niska temperatura, dużo czasu, dużo oleju, to sprawi, że one nam się upieką. I wlewamy olej. Wlewamy, zalewamy je całe. One muszą po prostu być całe przykryte. I do tego też dodajemy przyprawy. Pamiętajcie o tym czosnku i o tym tymianku, który tutaj był, bo to jest, bo on odda ten smak. Ponadto tłuszcz przenosi smaki, więc wszystkie smaki z przypraw będą tutaj. Do tego tłuszczu, który tutaj jest, dodamy kilka przypraw. Dodamy kminek mielony, szczyptę. Do tego jeszcze rozmaryn, bo fajnie się komponuje tutaj z tymiankiem i nada takiej dzikości naszej kaczce. No jeżeli chodzi o dzikość, to dodamy 4-5 ziaren jałowca i odrobinę gałki muszkatołowej. Tak szczyptę. Tak. I to już jest wszystko. To już zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Tak, wystarczy tylko wymieszać. Jeszcze kaczka nam puści tłuszcz, więc będzie spokojnie. I wrzucamy tak przygotowane nóżki na 3 godziny na 150 stopni do piekarnika. Nogi z naszej kaczki siedziały 3 godziny w piekarniku w tym oleju. O. I musimy je teraz odsączyć z tego całego tłuszczu. A do tego wszystkiego przygotujemy sobie dynię. Z dynią prosto, po prostu kroimy ją na pół.
Tak. Ta jest fajna. Popatrzcie, jaki ma kolor, taki żywy. No i co? Hop. Bardzo, bardzo ładnie pachnie. Wyciągamy sobie wszystkie środki. Tak. I nacinamy. Nacinamy tą dynię w ten sposób. Pięknie. I możemy ją piec ze skórą, nie ma problemu. Wtedy będzie bardziej soczysta. My chcemy, żeby była soczysta. Kładziemy ją tutaj na brytwankę. Fajna. Ładnie pachnie, to znaczy, że będzie słodka. Tak. O. I do tej dyni dajemy odrobinę tymianku, szczyptę i odrobinę rozmarynu, bo rozmaryn fajnie tutaj się komponuje z dynią. Idealnie. Ja zawsze daję rozmaryn, tymianek, szczypta soli i możemy piec. Pieczemy przez około 20 minut w piekarniku o temperaturze 180 stopni. Dynia nam się piecze 10 minut i teraz wrzucimy naszą kaczkę do piekarnika. Do tej samej temperatury, bo chodzi o to, żeby cała skórka była chrupiąca. I teraz zrobimy dwie rzeczy. Jedną będziemy grillować warzywa, a drugą zrobimy sobie sosik z miodu i z musztardy. Pół na pół do wymieszania. To jest taki fajna proporcja. Do tego jeszcze trochę soku z cytryny. Tak, soku z cytryny, nie za dużo. Taki orzeźwiający smaczek. I grillujemy nasze warzywa na patelni. Wrzucamy. Znaczy podsmażamy. Tutaj mamy cebulę i paprykę. Dynia jest już upieczona. Nasze nogi z kaczki też. Więc wrzucamy je do tych warzyw. Tak. Tutaj. I ja jeszcze dodam sobie trochę oregano, żeby tak pobudzić kolor. I te pieczone warzywka wykładamy na sam środek. Pięknie. Do tego noga z naszej kaczki. Confit. No i co? I sosik dookoła. I to wszystko. Tak wygląda pieczona kaczka. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam po więcej filmików na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.